O, cześć, witam Cię serdecznie, z tej strony Paweł. Dzisiaj mam takie przemyślenia, o których chciałbym Ci powiedzieć i zastanawiam się nad tym, czy da się pojechać na stopa do Iranu i być tam z, przynajmniej z trzy tygodnie za dwieście złotych. Da się czy się nie da? Jak myślisz? No właśnie. Dlatego dzisiaj opowiem Ci historię, dzisiaj usłyszysz o historii Dominika, który w zeszłym roku poleciał, pojechał na stopa do Portugalii, a w tym do Gruzji, Turcji, do Iranu za niewyobrażalnie śmieszne pieniądze i chcę, żebyś zrozumiał, żeby ta historia pokazała Ci, że można naprawdę niewielkimi środkami dzisiaj podróżować, zwiedzać świat. A wystarczą co? Chęci i odwaga. Miłego oglądania, do zobaczenia, hej!
Czekam na tiry i zatrzymuję tiry.
والله ایران ما طلاه.
Yeah.
Yeah! Yeah, Daesh! I love you, Trump!
Teraz idziemy tirem, ziomeczki. Zobaczcie, ilu nas jest tutaj.
آره اینا که میگه درست زمینه.
Ziomeczki tam właśnie odjeżdżają. Siema! W sześciu typa jechaliśmy tirem, ja pierdzielę.
ها ما هم یه هواش خودش رو لش می‌کنه.
Po znakach już widzę, że nie wiem, gdzie ja kurwa jestem. <laughs> Ziomeczki tutaj mi pomogli, podwieźli mnie na autostradę i jeszcze mi stopy łapią. <laughs> Dobrze, co? Kiedy zapomnisz kubeczków do herbaty. Cheers.
سلامتی مشیا، سلامتی فیمسا، عاشقتونم افتضاح. سلامتی اونا که بالا، سلامتی چش قرمزا.
Przedstawiam Wam Dominika. Dominik jest z Warszawy i jest podróżnikiem przez ostatnie dwa lata. Do Portugalii w zeszłym roku pojechałeś, a w tym roku Turcja, Iran, gdzie tam jeszcze mówiłeś, ja znowu zapomniałem, przepraszam.
Tak. <laughs> Gruzja.
<laughs> Gruzja, tak.
I wróciłem stopem do Polski przez Serbię, Węgry, Słowację, no i Polska.
No i chcielibyśmy Wam opowiedzieć troszeczkę, chciałbym, żeby Dominik Poruszył ten temat swoich podróży i tego, w jaki sposób na Instagramie wykorzystywał relacje wideo, w jaki sposób budował dzisiaj zaufanie ludzi, co, co z tego wyniknęło, czego się nauczył, jak dużo ludzi przekonał do tego, że podróże na stopa są fajne i że faktycznie no, ktoś komuś mógł pomóc z tym, tak? Rozwiązał czyjś problem, więc chciałbym to dzisiaj poruszyć, więc jakbyś mógł, Dominik, opowiedzieć, przede wszystkim zacznijmy od tego właśnie, jak, w jakich podróżach uczestniczyłeś przez te dwa lata, czyli gdzie pojechałeś, żebyś troszeczkę o jakichś ciekawostkach z tej podróży powiedział.
Okej. Na początek w ogóle zacząłem od tego, że oglądałem w ogóle podróże autostopowe na YouTubie i trochę mnie to zainspirowało, bo pomyślałem, nie mam dużo kasy, a ludzie mogą to robić i oglądam te relacje i mówię, jak można przejechać świat za sto czy tam dwieście czy trzysta złotych, e, gdzieś tam pojechać, nie? Mówię, to jest niemożliwe. Nie wierzyłem w to na początku, ale potem uznałem, że jak tego nie sprawdzę, to się nie dowiem, nie?
No.
I w pewnym momencie doszło do takiej sytuacji, gdzie pomyślałem sobie, ile ja jeszcze czasu będę oglądał tych ludzi? Może w końcu warto zobaczyć, jak, jak to wygląda na własnej skórze i po prostu się tam przejechać, więc mówię, zaczynamy stopa.
Okej.
Takiego pierwszego stopa, jakiego w ogóle miałem w życiu, to był na trzydzieści kilometrów, wracałem z pracy, byłem na takiej dodatkowej robocie, tam zbierałem ogórki <laughs> za chyba sto złotych za dzień. <laughs> No i nie miałem jak wrócić, bo tam autobusów już nie było, więc to był taki pierwszy stop.
Okej.
Potem drugi stop, taki trochę większy, to pojechałem do Lublina i z powrotem. Potem sam zrobiłem Czechy i uznałem, że e, trzeba się odważyć na coś więcej. Rzuciłem pracę i miałem spoko pracę, naprawdę spoko, byłem handlowcem. Potem pojechałem do Portugalii ze znajomym.
<laughs> No właśnie, co w tej Portugalii?
E, i ta,
Opowiadaj.
e, to był taki szok pierwszy, nie? Bo wiecie, pierwsze spanie w namiocie na dziko, e, nikt nie wie tak naprawdę, o co chodzi, czy gdzieś możemy spać, nie w każdym e, jakby kraju jest to legalne. Ale potem okazało się, że mo- można to robić i nie jest to taka tragedia, jak się wydawała.
Aha.
Ten wyjazd dużo mnie nauczył na pewno i nawet uważam, że Europa czasami jest w niektórych kwestiach bardziej niebezpieczna niż te kraje, które aktualnie zwiedziłem. Jak na przykład byłem w Iranie, gdzie jest różna opinia o tym Iranie, a tak naprawdę uważam, że jest bezpieczniej niż, niż w Europie, więc
No pe, pe, petarda, powiedz mi, jak jeśli chodzi o, o Portugalię, bo tam było ile kilometrów na stopa łącznie wtedy zrobił w przy tej pierwszej podróży?
tak, tak mogę powiedzieć. dziesięć tysięcy w dziewięć tygodni.
dziesięć tysięcy w dziewięć tygodni. I e, dla jednych dużo, dla innych niedużo, dla Dominika niedużo, bo był głodny i po raz kolejny musiał wyjechać dalej, jeszcze dalej, nie?
Tak.
Ale co jest fajne, że y, dlaczego chciałem was przedstawić, y, przedstawić wam właśnie też historię Dominika, bo Dominik ma taką specyficzną ideę, myślę, że taką fajną ideę, którą y, z, może ci zmienić punkt widzenia dzisiejszych podróży. I właśnie chciałbym, żebyś o tym powiedział, dlaczego, co cię skłoniło do tego, żeby zacząć podróżować w ogóle? Co chciałeś przekazać tym tematem też, nagrywając wideo, relacje na przykład na Instagramie, czy też na Facebooku, nie?
Mhm.
Zawsze była taka bariera, nie? Ludzie tam stawiali zdjęcia z podróży i mówili, że no tutaj widzę, że jakieś tam hasztagi, jestem we Francji, w Paryżu i w ogóle wszystko takie fajne, niesamowite. Ale potem pojechałem do tych miejsc i okazało się, że to jest tylko zdjęcia na Instagramie, a tak naprawdę te miejsca wyglądają zupełnie inaczej. Zobaczyłem inny punkt widzenia. Widziałem, że na przykład te zdjęcia, które są robione na Instagramie, to jest zupełnie inna bajka niż to, co wygląda to na żywo.
Okej.
Pojedziecie sobie na przykład pod... Y, y, tam, tam do Paryża, jak to się nazywa? Y, Wieża Eiffla, no.
Aha.
To pod wieżę Eiffla pojedziecie, to na zdjęciach widzicie, że wszystko wygląda super, a tak naprawdę cały czas chodzą murzyni dookoła ciebie i sprzedają ci figurki. E, I nie możesz zrobić zdjęcia, bo on cały czas próbuje ci wcisnąć figurkę.
Okej.
Więc e, tak naprawdę tak to wygląda. E, ludzie się ustawiają do tych zdjęć po godzinę, także no jak pojedziecie, to sami zobaczycie, ale, ale tak, e, tak to właśnie wyglądało u mnie.
Mhm.
A samo to, co mnie skłoniło do tych podróży, to właśnie było to, że chciałem po prostu zwiedzić świat. E, tych pieniędzy nie było za dużo, ale zwróćcie na to uwagę. Zrobiłem Iran, trzy tygodnie w Iranie jeździłem za sto czterdzieści złotych. I teraz wyobraźcie sobie, czy to jest możliwe? No jest to możliwe, tylko po prostu trzeba się troszeczkę odważyć. Iran ma taki problem na przykład, że tam w ogóle nie, nie można używać kart płatniczych, czyli musimy mieć gotówkę. Ja gotówki miałem przy sobie sto siedemdziesiąt euro, ale jak widać nie wydałem wszystkiego. A było to spowodowane po prostu tym, że łączyłem się z lokalsami, którzy po prostu byli ciekawi mojej kultury. Ja byłem nastawiony na to, żeby poznawać tą kulturę i takim moim marzeniem było tam, żeby wejść do takiego perskiego domu i właśnie zjeść sobie śniadanie z taką rodziną. No i to się spełniło i to chyba czternaście razy, bo tak naprawdę jak miałem przy sobie namiot, to cały czas ludzie zapraszali mnie do domu i przez dwadzieścia jeden dni, dlatego tak mało pieniędzy wydałem, bo ciągle ludzie mnie zapraszali do domów. Pięć dni spałem w namiocie przez, przez okres całej podróży w Iranie, a tak to ludzie mnie zapraszali, więc nawet chciałem im dawać pieniądze za to, że mnie karmili i tak dalej, ale oni cały czas mówili, że nie. Ja im wciskałem te pieniądze, nawet próbowałem im zostawić jakoś pod poduszką czy coś.
<laughs> Się nie dało.
I się nie dało, raz się udało, tam zostawiłem, więc byłem zadowolony, ale ogólnie no ludzie po prostu cały czas chcieli to wciskać, a nie było jak.
No właśnie. I teraz o, o czym, do czego chciałem zmierzyć, że właśnie e, nie trzeba mieć dużych pieniędzy, żeby podróżować. I to właśnie jest idea, którą Dominik się kieruje. W ogóle Dominik, ty nie powiedziałeś, ile masz lat.
dwadzieścia cztery no, w tym, w tym roku.
dwadzieścia cztery lata. No i zobaczcie, że wystarczy się odważyć, wystarczy zrobić ten pierwszy krok i to, co dzisiaj poruszałem też wcześniej na story, jeżeli nie oglądałeś, to wróć do story. Mówiłem o tym, że ile będziesz, e, ile będziesz konsumentem, ile będziesz odbiorcą, zacznij być producentem.
Tak.
I to o tym poruszył temat właśnie Dominik, dlatego zaczął podróżować, bo w końcu chciał być producentem swojego życia.
Tak.
Teraz powiedz, Dominik, e, co ciekawego, czego się nauczyłeś najbardziej, jeśli chodzi o te podróże? Co ci, co ci to dało, nie?
Mhm. Otwartości do ludzi przede wszystkim, takiej, jak pojedziesz do tych krajów muzułmańskich, to my mamy takie przekonanie, że na przykład jest to niebezpieczne i w ogóle, a tak naprawdę ci ludzie są niesamowicie gościnni. I ja sam byłem w szoku. Wyobraźcie sobie sytuację, że oni tak naprawdę nie znają angielskiego w wielu przypadkach. Mieliśmy taką sytuację, gdzie Razem z tym kolegą byliśmy w Turcji i pojawiliśmy się w mieście. To już był ten teren tam tych kurdyjski, tam Kurdzi mieszkali. I tak naprawdę podchodzi nas dziesięć osób, nie znają w ogóle języka i nie wiemy, jakie mają intencje. A my jesteśmy tylko we dwójkę i nie mamy co zrobić, tak? Nie mamy żadnej innej pomocy, nie znamy tam ludzi, nie znamy niczego. Okazało się, że ci ludzie mm, wyglądali na niebezpiecznych, ale tak naprawdę nie byli. I zaczęliśmy szukać jakiegoś miejsca na namiot. Odmówili nam w dwóch, trzech miejscach, bo tam próbowaliśmy rozstawić się na w jakichś parkach i tak dalej, powiedzieli, że nie możemy.
Ale to z tymi ludźmi, co was, co was, co do was przyszli, no?
Tak, oni, oni nam pomagali. No i potem e, po prostu usiedliśmy razem sobie na herbacie. E, tam był Wi-Fi, to mówię, coś rozkminimy, tam z Rafałem pogadaliśmy. No i co, i co było dalej?
Aha.
E, jeden gościu przyszedł właśnie z zakupami, szedł, znał angielski, pogadaliśmy z nim chwilę i powiedział, że zna właściciela hotelu, który jest obok.
Okej.
Do, pogadaliśmy tam chwilę i powiedział, że to może zapytajcie się, czy na tym terenie możecie rozłożyć namiot. Okej, poszliśmy tam do tego hotelu, znaczy ja zostałem z bagażami, Rafał tam poszedł negocjować i facet był tak niesamowicie gościnny, wyobraźcie sobie, że za darmo, z właścicielem rozmawialiśmy, za darmo przynocował nas w hotelu u siebie we własnym biznesie i za darmo nas nakarmił, nie? Więc zobaczcie, że sytuacja była taka, gdzie uważaliśmy, że mogło być niebezpiecznie, a tak naprawdę nie było. I wyobraźcie sobie sytuację w Polsce, gdzie za darmo śpicie w hotelu, jeszcze cię karmią, ja nie wiem, jak to jest możliwe, nie? Ale, ale to było niesamowite, nie?
I to było w Iranie, nie?
To, to była akurat Turcja. To, to była Turcja.
A, Turcja, przepraszam, okej. Okej.
A w Iranie to też był taki fajny szok właśnie. Chodzi o to przeżywanie, nie? Bo jak oglądacie coś na YouTubie, to to jest takie, no okej, jest, to mówisz, ale gościu, yy, yy, jeden, bo ktoś mi tam powiedział, że mam jaje do podłogi, nie? Ja się śmieję właśnie z tego, że <laughs> z takiego określenia, ale yy, w Iranie w ogóle naj, najciekawsze było, jak wjechałem do Iranu pierwszego dnia.
Aha. Mhm.
Było tak, że e, przekraczałem granicę i nie wiedziałem, czy ją przekraczać, czy spać w Turcji, czy w Iranie, bo w sumie, no nie wiesz, co będzie bardziej bezpieczne, ale pewien gościu mi powiedział, żebym przejechał przez ten Iran. E, no to tam o dwudziestej trzeciej wjechałem, e, pojawiłem się tam e, i nie wiedziałem, gdzie będę spał. Jeden tirowiec mi powiedział, żebym pojechał do miasta obok i tam jest jakiś park, tam jest jakaś impreza, jakiś event. Ja mówię, dobra, i zacząłem łapać stopa. No i to już pierwszy, pierwszy minus w Iranie, jaki się pojawił, to to, że tam nie ma czegoś takiego jak autostop, to po prostu nie istnieje. Więc jak złapałem stopa, to okazało się, że to była anonimowa taksówka i, musia- <laughs> i musiałem za to zapłacić, ale taki prawie Uber, bo tam jakby każdy jest taksówką, więc złapałem tego stopa i on chciał ode mnie pięć dolarów, ale ja znałem stawki, wiem, ile kosztuje paliwo, no i wiem, że jedno, jeden dolar wystarczył, żeby mu zapłacić.
Okej. Uber prawie.
Akurat tyle miałem, no to dałem mu, więc widzicie, na początku się przejechałem, ale wjechałem do tego parku, wchodzę do niego i wyobraźcie sobie, że nagle wszyscy ludzie zaczęli na mnie patrzeć, pokazywać palcami i mówić turist, turist, że to jest turysta, nie?
A, okej.
Ja byłem w takim szoku, bo nie wiedziałem, co się dzieje. Jestem w Iranie, w jakimś kraju, wiecie, gdzie są te szlaczki, wszystko wygląda, jakby było napisane po arabsku.
Mhm.
I podchodzą do mnie ludzie, którzy znają angielski, gdzie, skąd, skąd pochodzisz? Ja mówię, że z Lachestanu, bo tam nie mówi się Polska, tylko Lachestan.
E, I pytają się mnie, czy jestem głodny. No ja mówię, że muszę wymienić pieniądze, bo mam tylko euro. On mówi, nie ma problemu, zabrali mnie do sklepu i kupili mi jedzenie. Kupili mi taką wielką siatę jedzenia, powiedzieli mi w ogóle, gdzie mam spać. Jeden gościu zaproponował mi w ogóle, że e, może mi dać taką przejażdżkę po mieście i pokazali mi miasto. E, jak zacząłem, jak potem wróciłem z tej przejażdżki, to jeszcze e, zacząłem rozstawiać namiot, to w ogóle ludzie przypadkowi podchodzili i pomagali mi te namioty rozstawiać. Więc to było takie, taki szok. I nagle, wiecie, przychodzi szósta rano i tam jest nawoływanie z meczetu. I budzi mnie to nawoływanie. I taki, wiecie, ja taki spałem trochę w stresie, bo w sumie spałem w parku tak naprawdę publicznym.
Aha.
E, I budzi mnie to nawoływanie i tak mówię, kurde, jestem w Iranie, nie? I to był taki szok, takie pierwsze uświadomienie sobie. Potem jak wstałem, e, poszedłem trochę dalej w miasto, no i tam e, co chwila naprawdę ludzie zapraszali mnie na herbatę. E, był jakiś sprzedawca aut, mówi, nie wiem, no gość przecież nie kupię od ciebie tego samochodu, mówię tak do niego. On mówi, nie, nie, tak, on mnie na herbatę zapraszał.
On cię na herbatę zawołał?
I piłem herbatę sobie z właścicielem salonu samochodów, pogadaliśmy, ja mówię mu, że mam jeszcze siedem kilometrów do przejścia, żeby łapać stopa. No to on powiedział, że no to ja cię odwiozę, tam nie ma problemu, ważne, żebyś się napił ze mną herbaty i żebyśmy pogadali. No i odwiózł mnie potem finalnie i tak naprawdę fajnie sobie pogadaliśmy, coś tam się dowiedział o Polsce.
Okej.
Ja głównie starałem się promować właśnie Polskę i to, e, kim jesteśmy. Miałem taką kartkę po persku, e, gdzie było napisane, kim jestem i co robię. E, to, to było ważne, tak?
Mhm.
Żeby ci ludzie wiedzieli, kim ja w ogóle jestem.
Tak, czyli krótka prezentacja, nie?
Krótka prezentacja siebie.
Zapre- zaprezentowałeś się i tak naprawdę, zobaczcie, wykorzystał model kartki, bo nie miał Instagrama i właśnie też do tego zaraz przyjdziemy. Na, mod- na modelu kartki powiedział, kim jest, przedstawił się i przez to też budował zaufanie ludzi, którzy pomagali mu i przez to przechodził te procesy, zwiedzał, przejeżdżał, nakarmili go, wszystko po kolei, więc to też model, o którym za chwilę chciałbym, żebyśmy też ruszyli odnośnie właśnie tej autoprezentacji.
No.
Dokończ, Dominiku, przepraszam, <laughs> że się wcisnąłem, ale...
Nie, no już wszystko powiedziałem tak naprawdę, wiesz.
Okej, no to...
Potem były oczywiście fajnie, fajne historie jakieś takie, gdzie na początku musiałem płacić za tego stopa, w sensie ten pierwszy, ale potem już miałem jakieś uprzedzenie, więc sobie przetłumaczyłem w Google Translate, e, że nie mam pieniędzy na, na to, żeby zapłacić za stopa, ale przyjechałem do twojego kraju, żeby go zwiedzać i poznać twoich ludzi. I chcę pokazać, że Iran jest bezpieczny tak naprawdę, a nie to, co budują, e, jaki wizerunek budują, budują media e, odnośnie tego kraju.
Media gdzieś tam na pewno.
I myślę, że dobrze na to wpłynę. Jak wyjdzie seria na YouTube, no to wtedy sami zobaczycie, że ludzie są cudowni.
No właśnie, no i teraz to, to o czym chciałem też zaznaczyć, że Dominik na co dzień, możecie Dominika e, zobaczyć właśnie na Instagramie. Oznaczyłem go w ostatnim Instastory, także przejdźcie do Dominika, zacznijcie go obserwować, bo zobaczycie tam sporo jego podróży w wyróżnionych relacjach. I Dominik wszystko, co, większość rzeczy, których robił, nagrywał na Instastory. I teraz skąd ten pomysł, dlaczego to robiłeś, co ci to dało, jakbyś mógł tak wprowadzić troszeczkę i przekazać tu informacji.
Tak.
Bo wiecie, ja sam byłem zainspirowany w pewien sposób podróżami i też chciałem inspirować innych ludzi. Jeżeli e, YouTube i jakieś tam postacie na YouTube wpłynęły na to, że ja zacząłem podróżować, to uznałem, że może i mi się uda, może ja na kogoś wpłynę, a to mi uznałem, że to mi sprawi mega radochę, więc ja nie nastawiłem się na zysk, ale na to, żeby po prostu inspirować ludzi do tego, żeby dalej podróżowali, żeby sami gdzieś jeździli. No i finalnie naprawdę kilka osób mi napisało, że gdzieś tam pojechało stopem tutaj w Polskę, tutaj w jakieś tam Czechy, czy coś takiego, e, dzięki temu, że ich zainspirowałem, że wytłumaczyłem im, jak to działa. Więc y, byłem nastawiony bardziej na inspirację i dlatego, dlatego w sumie to wszystko robiłem, nie?
Super.
A relacje na Instastory są proste, bo to wystarczy nagrać, no i wsadzić na, na story tak naprawdę. To jest chwila, moment.
Nie trzeba nic obrabiać.
To jest tak, dokładnie, nie trzeba nic obrabiać, to jest jakaś historia i też możemy przede wszystkim zweryfikować, czy takie nagrywanie jest dla nas, jak my się w ogóle w tym czujemy.
Tak.
A tematy można poruszyć jakiekolwiek, czy ktoś ma biznes, czy ktoś ma cokolwiek, to nie ma znaczenia zbytnio, tak?
Mhm.
Każdy temat jest dobry do poruszenia, bo zawsze jeżeli masz jakąś grupę odbiorców, yy, którzy na przykład są zainteresowani podróżami, no to oni muszą wiedzieć, jak to się robi. Jak nikt nie jeździł stopem, no to też musi się dowiedzieć, jak to, jak to w ogóle robić, tak?
Tak jest.
Więc yy, nawet jak masz biznes, jak masz piekarnię, to fajnie jak pokażesz, jak się robi chleb, tak? To niby jest proste, to jest dla ciebie codzienna czynność. Tak jak dla mnie codzienna czynność jest spanie w namiocie na dziko na przykład, ale dla kogoś ktoś powie, Boże, ja bym tu nie mógł spać, co nie?
Mhm.
Więc te codzienne czynności po prostu należy udostępniać i pokazywać, jak to, jak to w ogóle wygląda.
Tak, właśnie to, co chciałbym też jeszcze zaznaczyć, że dzisiaj też omawiałem temat jednego schematu, który mówi o tym, żeby daj się poznać komuś, żeby ktoś mógł cię polubić, żeby ktoś ci mógł zaufać, a na końcu, żeby ktoś mógł na przykład od ciebie coś kupić albo przyjąć faktycznie informacje. I Dominikowi ludzie zaczęli ufać i pojechali przez to, że go poznali, przez to, że dał się poznać, pokazał, jakie to jest proste, jakie to jest łatwe, te codzienne czynności. I tak naprawdę tym przeprowadzasz ludzi przez ten pomost niewiedzy, nieświadomości, tego, że ktoś się boi, się wstydzi i w ogóle, i w ogóle.
Tak.
Więc zobaczcie, jak niewiele potrzeba. Wystarczy zmiana, chęć właśnie tego, żeby jakby z odbiorcy, z konsumenta przejść w producenta i nagle się okazuje, że ty znajdziesz swoich odbiorców. Dominik ma swoich odbiorców i uczy tych ludzi tak naprawdę, tak? No, no tak się dzieje na co dzień, nie?
Tak, no już coś tam mogę powiedzieć. Ja nie uważam się za jakiegoś profesjonalistę w tej dziedzinie, że jestem niesamowitym podróżnikiem i tak dalej. Ja uważam, że jestem osobą, która jest w stanie zainspirować kogoś i na razie na to się nastawiam. Na razie na swoim koncie mam chyba szesnaście krajów autostopem. To nie jest dużo. Są ludzie, którzy mają sześćdziesiąt, także jak chcecie iść do kogoś, kto jest lepszy, to nie ma problemu, bo są lepsi ode mnie tak naprawdę. Ale tu nie chodzi o to, kto jest lepszy, a kto jest gorszy. Chodzi o to, że e, po prostu jestem szczęśliwy z tego, co robię, tak? Mogę, produkuję jakiś content, jednego to zainteresuje, innego nie, ale uważam, że każdy może podróżować, to nie jest, to nie jest problem, trzeba się tylko odważyć. I zwróćcie uwagę, że autostop to jest takie troszeczkę coś innego, bo wszyscy mówią, Boże, ale jak ja sobie poradzę z tym, gdzie ja będę spał i tak dalej. Ale tak naprawdę to jest mój jedyny problem. Jak ja siedzę w Warszawie, to ja muszę myśleć o tym, żeby opłacić rachunki, żeby zapracować na to. Ja mam o wiele więcej problemów niż tam. Tam ja muszę tylko uprać gacie, przespać się gdzieś, przetransportować się z miejsca A do miejsca B i to jest mój cały problem tak naprawdę.
Okej.
To są wszystkie problemy, które masz na stopie. No i musisz się naładować. To jest całość tych wszystkich problemów. A cała reszta cię nie, nie dotyczy tak naprawdę.
No tak.
Możesz się odbić od tej rzeczywistości, którą masz. My to wszystko jako ludzie, myślę, popsuliśmy, nie? Bo przyjeżdżasz tutaj do jakichś większych miast i widzisz to parcie tych ludzi, którzy mają parcie na szkło, co chcą robić super zdjęcia na Instagramie, być świetni i w ogóle, e, jakieś tam, wiecie, firmowe ciuchy i tak dalej. Na to wszystko trzeba pracować, trzeba biegać za tym. A w stopie nie masz biegania, po prostu musisz, sam się weryfikujesz i budujesz swój charakter.
I tak naprawdę to, co też fajną rzecz zaznaczyłeś, że też zrozumiałeś dzięki tej podróży, że tak naprawdę w życiu wiele rzeczy jest ci niepotrzebnych, nie? Że, że...
E, I to jak? Jak wyobraźcie sobie, że się pakujesz e, na dwa miesiące i musisz ten plecak zawsze nosić ze sobą, to czujesz się już trochę jak taki ślimak, bo masz dom na sobie, więc tak naprawdę e, no nie spakujesz dwudziestu kilo, no bo po co ci dwadzieścia kilo, bierzesz dziesięć i wracasz z tych dwóch miesięcy podróży i myślisz sobie, Boże, po co mi to wszystko? Ja teraz naprawdę mam kilka, pa-, kilka par koszulek, kilka par spodni i mi to wystarczy, bo widzę, że za dużo wcześniej kupowałem rzeczy, jakieś tam pierdoły, które stoją w domu, po co mi to? To jest, ja tego nigdzie nie zabiorę. To te jakieś figurki, co masz sobie kupić, nie wiem, nowy piękny talerz ze wzorkiem kwiatka, kup sobie jakiś bilet fajny. Naprawdę byłem raz w Izraelu, kupiłem bilety w dwie strony za osiemdziesiąt złotych, a ludzie mówią, że nie mają pieniędzy na podróżowanie.
Tak.
To jest wyjście do klubu i wydanie na kilka drinów i już macie wyjście do klubu.
No właśnie. I teraz, teraz zobaczcie, Dominik pokazuje wam właśnie to, co przechodzi. Jego cała historia jest widoczna na, na Instagramie na przykład, tak? Tam, gdzie publikuję, już niebawem też będziecie mogli zobaczyć na kanale na YouTubie. I właśnie tym przykładem Dominika chciałem wam pokazać, że w jaki sposób tak naprawdę można zainteresować ludzi. Każdy temat jest dobry, za-, możesz zacząć w każdej chwili, po prostu tylko chodzi o decyzję, chodzi o to, żeby podjąć to działanie, zacząć nagrywać, przełamać się, bo ty, Dominik, też zaczynałeś, to też miałeś stresa, tak? Też początek był taki, że...
No pewnie, że miałem stresa. To nie jest tak, że od razu to wszystko pykło, tak? To n-, nigdy tak nie zrobisz, żeby, żeby się nie bać. To musisz się bać, bo jak się nie będziesz bał, no to, to w ogóle ci nie przynosi fanu.
Tak jest.
Zawsze jak jest trochę stresiku, to o wiele większy fan.
Adrenalinka, nie?
Ale potem jakie jest zadowolenie z siebie. No wyobraź sobie, że startujesz w Turcji, yy, łapiesz stopa yy, z Iranu, sorry. Ja, ja startowałem z Iranu i z Iranu dojechałem do Polski autostopem. Jakie to jest wspomnienie, jak to w ogóle można opowiadać komuś na przyszłość. No co osiągnąłeś w życiu? No pracowałem w korpo dwadzieścia lat, no i tyle w sumie. Mam dom na kredyt i super, prawda? A tu chodzi o wspomnienia, że możesz też coś innego porobić. I tak naprawdę ja pokazuję tylko jedno z rozwiązań, bo autostop jest po prostu tani. Ale ludzie naprawdę, możecie kupić bilety lotnicze, wszystko to jest hiper tanie. Naprawdę to, to nie jest drogie, to już nie jest to, co kiedyś było, że bilet kosztował siedemset czy tysiąc złotych. Teraz za osiemdziesiąt złotych kupisz bilet w jedną stronę, czy czterdzieści i jedziesz sobie gdzie chcesz.
Dokładnie, tylko wiesz, też jest tak, że ludzie jeszcze nie wszyscy o tym wiedzą, więc to jest też fajne, że możecie to zobaczyć u Dominika, on pokaże was, przeprowadzi też, jeżeli będziecie mieli pytania w ogóle, jak kierować się autostopem, w jaki sposób postępować, to myślę, że tutaj Dominik wam ze wszystkim podpowie i, i ta inspiracja, dokładnie, ta inspiracja na pewno dla was się przyda i myślę, że Może na koniec, dlaczego warto robić jeszcze Instastory, tak jakbyś miał podsumować po prostu, co, co, co ci to daje tak naprawdę finalnie?
Coś tam mogę powiedzieć. Buduje się relacje z ludźmi przede wszystkim. E, możesz poznać fajne osoby, bo jeżeli masz, robisz jakiś content, który, inter-, content, który interesuje ludzi, to widzisz ludzi z podobnym zainteresowaniem, więc finalnie możesz poznać nawet całkiem fajnych ludzi no, przez, przez sam Instagram. I zależy, na co się nastawisz. Jak nastawisz się od razu na zysk, to uwierz mi, że nie będziesz miał z tego pieniędzy od razu. Ale jak nastawisz się na to, że lubisz to robić i po prostu robisz to dla siebie, a po pewnym czasie nastawisz się na to, że w sumie mogę na tym zarobić, to myślę, że wtedy będziesz o wiele szczęśliwszy niż od razu nastawisz się na zysk.
Tak, to jest bardzo ważne i też potwierdzam, warto, żeby mieć misję w tym wszystkim, co robisz, warto, żeby sobie ustanowić, po co to tak naprawdę robisz, bo jeżeli będziesz chciał komuś pomóc, yy, będziesz chciał komuś pokazać drogę i przy okazji cieszyć się tym, bo to są też twoje wspomnienia, nagrywasz nie tylko dla sie-, dla kogoś, ale też dla siebie, że możesz do tego wrócić, możesz się zastanowić, co się wydarzyło, czyli to jest taki twój... Kiedyś to się robiło albumy, tak, gdzie robiłeś zdjęcie i wracałeś do historii. A dzisiaj masz album tutaj w Instastory, gdzie masz nagranie, widzisz, jak mówiłeś, widzisz, jak się zachowywałeś, zachowywałaś, co czułaś i to wszystko jest twoim takim potwierdzeniem. Mówię o tym i mi włosy się stają dęba, bo pamiętam, jak to było, jak zaczynałem i, i, i właśnie ten mój album dzisiaj nagrań jest tak potężny przez ostatnie, powiedzmy tam siedem czy osiem lat, że jestem w stanie do tego wrócić i uśmiechnąć się, jak to było kiedyś, jaką drogę przeszedłem, więc super sprawa, naprawdę i bardzo, bardzo, bardzo polecam.
Tak.
Potwierdzam, tutaj ten chłopak po prostu jeszcze nie raz nas zaskoczy. Wchodźcie, obserwujcie, oglądajcie i uczcie się, bo, bo świat jest mały. Tak jak powiedziałem wcześniej, że tak naprawdę dzisiaj mamy dystans taki dzięki internetowi i tylko chęć, możecie poznać człowieka, który przyjechał na stopa szesnaście krajów i w...
Tak.
nie znałeś, przepraszamy, bo mieliśmy odcięcie na sekundę, nie znałeś dzisiaj na ten moment nikogo, kto zwiedził szesnaście krajów, ale już znasz. I teraz ja ci daję dostęp tutaj do tego pana, zadzwoń, zagadaj i możesz sobie po prostu dopytać się, o co chodzi, jak może ci pomóc.
Siema.
A Dominik co? No pomożesz, nie? Odpowiesz, jeżeli będzie trzeba. Dla niego to przyjemność, także...
Oczywiście, że tak. Ja wam mówię, no oczywiście są lepsi ode mnie i jak najbardziej odwołuję się, że możecie też się do nich odezwać. Ja wam powiem, mogę powiedzieć, jak to wygląda od samego początku, bo wiem, jakie są problemy. Ja, że tak powiem, jestem świeży jeszcze w temacie, bo tylko dwa lata jeżdżę, ale przyszłe, przyszłe lata też, też gdzieś pojadę, więc na pewno możecie obserwować. Teraz myślę bardziej nad Azją, bo to jest jednak coś takiego, że wjeżdżasz w to i jest to zu-, coś zupełnie innego niż to, co widzisz na co dzień, bo Europa jest taka sama tak naprawdę wszędzie. Może tam pojedziecie do Portugalii, to sobie rozgwiazdę zobaczycie w wodzie, nie? To, to jest coś, coś innego, nie?
Aha.
Ale tak to uważam, że Azja chyba jest lepsza. Takie kraje, gdzie potrzeba wizy, to, to jest coś, coś ciekawego, nie? <laughs>
Słuchaj, no i super. Bardzo dziękujemy wam za uwagę, bardzo dziękujemy za atencję i teraz co? No zapraszamy jeszcze raz na Dominika kanał. Obserwujcie, oczywiście będziemy poruszać więcej tematów związanych właśnie z publikacjami wideo na Instagramie. Chcę wam pokazać, że warto to robić, dlaczego warto ro-, to robić, po co to warto robić i co wam to faktycznie da. Także do następnego obejrzyjcie, jeżeli, y, jesteście na samym końcu, to wróćcie, bo warto poruszyć temat z tym człowiekiem, posłuchać, pooglądać. Także do usłyszenia, pozdrawiam was serdecznie.
Bajo!
Siema.
Siema!
Siema.
Powodzenia!